Wyłącz tego laptopa, spójrz na siebie, jak ty wyglądasz, jak cień chodzisz. My z matką harujemy, a ty siedzisz cały czas przed tym komputerem.
Wynoś się z mojego pokoju, już!
Coś ty powiedział? Wyłącz to albo ja to wyłączę!
Jesteś żałosny! Nienawidzę cię! Wynoszę się z tego domu!
Coś ty powiedział?
Zostaw mnie! Nienormalny jesteś!
Jak wrócisz, to pogadamy!
Co się stało? Znowu się pokłóciliście o laptopa?
No Bachor, słuchaj, rzucił się na mnie z rękami.
Jak to? Musiałeś mu coś zrobić.
Wyobrażasz sobie? A ty zawsze jego stronę trzymasz, to weź jeszcze ten laptop i biegnij za nim, żeby sobie synuś mógł pograć.
Nie znęcaj się nad nami. Widzisz, co robisz z naszą rodziną, jak ją niszczysz?
Ja ją niszczę? A kto pozwala synusiowi siedzieć całe dnie przed komputerem i marnować swój czas?
Tak? A ty co robisz? Ile czasu poświęcasz dla mnie i dla syna, a ile dla pracy i dla komputera? Jak chcesz nas naprawiać, to zacznij od siebie.
Cześć synu, co u ciebie?
O czym chcesz pogadać?
No widzisz, synu, mało ostatnio mamy czasu. Nie rozmawiamy prawie wcale. Widzę, że spędzasz swoje wolne chwile przed komputerem i tak pomyślałem, że może byśmy mogli coś w tej kwestii zrobić. Co o tym sądzisz?
No nie wiem.
Hmm, wiesz co, a może... No, z mamą przychodzimy późno z pracy, jesteśmy zmęczeni. Oglądamy tylko trochę telewizji, idziemy spać i... W sumie rozumiem cię, że wybierasz komputer, no bo jakby to jest najłatwiejsza droga.
Ale chciałbym, żebyśmy więcej czasu spędzali razem.
Boże, tato, no... Nie wiem za bardzo, co powiedzieć, nie myślałem nad tym. Chyba muszę mieć trochę czasu, żeby się nad tym zastanowić. Ja też chcę z tobą rozmawiać, ale nie bardzo wiem o czym.
Hmm. Wiesz co, może byśmy zaczęli od jakichś spraw, które obaj lubimy. Nie wiem, może... Hmm. Jak myślisz, no co mogliśmy razem zrobić? Lubimy motoryzację. Może moglibyśmy gdzieś wspólnie pójść na jakiś...
No, słyszałem, że niedługo będzie rajd w okolicy, to możemy pójść na ten rajd i zobaczymy.
Świetna myśl. Wiesz co, wybieram się zaraz na grób dziadka. Mógłbyś pojechać ze mną, pomóc mi tam posprzątać, a przy okazji opowiedziałbym ci, jak razem składaliśmy pierwszego junaka. Co ty na to?
No dobra, jedźmy.
Dobra, idę po kluczyki.